Yo, siemanko, z tej strony Laki kropka dziesięć kropka trzy Minecraft. Dzisiaj ze mną jest...
Ja, Krzyś.
I dzisiaj nagrywamy, widzowie, z trzech perspektyw. Z perspektywy Marcela, z perspektywy Krzysia i mojej. Na trzech kanałach. Lecimy!
Dokładnie.
Dzisiaj będziemy adoptować dziecko, prawda, chłopie?
No, prawda.
Nie.
Tylko, tylko nie wiadomo, gdzie jest ten.
Dobra, idziemy.
Gdzie jest jakieś dziecko, musimy najpierw znaleźć.
Może tu jakieś będzie?
No, może.
Nie ma.
Nie ma żadnego dziecka.
Jest!
Jest!
Stój!
Jakaś pszczoła chyba.
M K G.
Hej!
Dobra, bierzemy ją.
Biorę ją. Biorę pszczołę. Chodź, stary.
A, ty bierz. Idę, stary.
Niech sama idzie.
Gdzie idziemy?
Sama niech idzie.
Gdzie?
Nie no, ja nie jestem taki.
Idziemy do domu.
Gdzie?
Chodź. A. A. Ja ćwiczę dużo ostatnio.
Tu jest nasz dom.
A, czyli, dobra, czyli musimy zbudować najpierw.
No, budujemy.
A dobra, już. Dobra, budujemy pyk, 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 pyk. Yy, dobra, jest tam. Otwieraj chałupę.
Idziemy do domu.
Dobra, właśnie. Mm,
M K G.
Gdzie idziemy? Na lody.
Ja idę kupić samochód.
No idź.
Ja chcę wyjść.
Ja idę, ja idę spać. A ja mogę się położyć spać, no tak.
Tata, ja chcę telefon.
A, no tak. Masz. Zadał. Ja. Jakie dał to? Czemu nie mogę się położyć spać?
Co? Czemu?
Wytłumacz mi. Nie mogę spać, bo...
Poczekaj. O nie! Co ja zrobiłem?
Ej. Auć. Chyba, chyba musiałem się położyć na chwilę. Musiałam pójść spać.
Hej.
Jadę moim motorkiem. Jadę sto na godzinę. Po prostu prędkość najlepsza.
Przyjedź tu szybciej.
Pip, pip.
Chodź, wjeżdżamy.
Gdzie ja jestem?
Twój motorek też tu wchodzi.
Jak ja to pożyczyłem?
No dziecior wylazł.
Dziecko! Dzieciol. Nie da się przebrać.
Ej, poczekaj, stój, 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 stój. Muszę na ciebie kliknąć. Dobra. No ten głupi dziecior to będzie. Nie, że go tu nie ma. Stój, stój. <clears throat> Idę zrobić żarcie.
O tym.
Dziecior, chodź tu na chwilę. Właź tu. Właź tu.
O, i spodnie niebieskie. Co to jest?
Daj trochę hajs.
Co? Dobra, trzymaj.
Nosi.
Poczekaj. Trzymaj, bierz.
Poczekaj, bo ktoś do mnie dzwoni. Yy, otwórz dom, bo nie mogę wyjść.
Łap.
Tata, dobra, albo nie, ja idę, ja idę na górę. Ja będę, ja będę, będę jemu co robił.
Albo nie, dam ci więcej, chodź tu.
Ja już wypuść mnie.
Co robisz?
Ale nie, poczekaj, nie ty.
Dziś, dzisiaj nagrywamy i skocz, i skok z
Nie, poczekaj. Stój.
schodów. Niestety nic się nie stało. Ale co ty robisz?
To da mi wolę, proszę.
I właśnie.
Wypuśćcie mnie na chwilę, zaraz przyjdę.
I ten dziecior po las.
Ech, chodź, spiekujemy go.
Poczekaj, poczekaj.
Cho Ej, poczekaj. Otwórz drzwi, bo ja muszę iść po lornetkę.
Poczekaj. Dobra, otwieram.
Szybko. Idziemy tutaj. Drzwi będą otwarte. Widzę, widzę ją. Kupuję dom jakiś, kupiła.
Co?
Mm, mm, mm.
Gdzie? Co jest?
Co to za dom? Co to za dom?
Co ty za dom?
Gdzie on? Mówiłem, że nic nie mogę robić.
Oddawaj resztę hajsu. Daj.
Mm.
Dobra, dobra, dzięki. Dzieciorze.
Nie, bo mi nie dałaś
Mm,
Le,
telefonu.
mm.
le.
Puk, puk. Dobra, idę swój dom kupić. Ale tak, tutaj nie ma w ogóle na gdzie liczyć do tego już domu.
Robię na sobie.
Dzisiaj w Brookhaven News obrabowali trzy, ban- trzy razy bank ci sami złodzieje.
Dobra, musimy ten dom zburzyć. Otwórz!
Ale, ale musimy...
Otwórz! Puk, puk.
Zapraszam rodzinę youtuberów, aby tylko pomogła y, zobaczyć, kto to zrobił. Dobra, wyłączam.
Dobra.
My...
Poczekaj, cześć.
Stary!
Jestem już.
W Brookhaven News wiesz co było? Że obrabowali trzy razy bank i youtuberów potrzebują.
Co? Słyszałem, widziałem! Widziałem to, ale nie chcesz mi otworzyć. Dobra, otwieraj. Poczekaj, biorę swój motor.
Ale nie, tu jest.
Biorę nowy.
Tu.
Nie, ja będę jechał takim motorem. Siadaj.
Dobra, widzowie, suba z dzwonem i lajka.
Siadasz?
Motor! Jedź na ten bank.
I u mnie też. Tutaj.
Ja biorę już...
A mnie zapomnieliście.
A na wszelki wypadek idę, muszę wziąć pistolet. I jeszcze muszę wziąć tylko pistolet. Tak.
Dobra, wypłaciło hajs.
Dobra.
M K G.
Poczekaj, zobaczymy, czy mi wy, wypłaci hajs.
Nic nie psuję. Na razie.
Ej, co ty tam robisz? Co ty robisz? A to się mam już nie dziwić. Z kim ja mieszkam? Ale dziecko zostawiliśmy tam.
Co?
Dobra. Ej, dobra, jedziemy tym motorem. Siadaj, dziecko. O, jedziemy. Co ty zrobiłeś?
Otwórz! Otwórz drzwi! O, dobra. Jesteśmy. Cześć, przyjechaliśmy.
Ty jesteś głupi? Ty jesteś głupi?
<laughs> Nie.
Chłopaki! Jest nowy serial!
Jaki?
Panda na, panda na silniku!
Pokaż, już wie, podjeżdżam. O. Poczekaj, ja idę zaparkować tam auto.
Musimy nagrać.
Znaczy, motor mój ten. Muszę wziąć.
O!
Zabrał was.
Chcą nowego dzieciora do szkoły! To ty się nadajesz, bo jesteś zbyt głupi.
Nie jestem mądry.
Jezu, za głupi.
Jestem kujonem.
Biorę cię.
Jestem kujonem.
Dobra, dobra, ja ją, dawaj, wsiadaj, wsiadaj. Bo idealnie mam motor już przygotowany.
Do szkoły. Ja idę do szkoły.
Zapraszam, już gotowy jest. To wcale, że nie będziemy ciebie śledzić.
A kto będzie uczył?
Eee, nie wiem.
Sąsiad?
Nie wiem. Tak, sąsiad.
Sąsiad, nie wierzę.
Jedziemy. Nie mamy jak zabrać, ale, ale bo musimy za, zrobić.
No, dziecior!
No potrafisz wejść.
Właśnie.
Jezus. To to za dziecko, które nie potrafi, na serio mu się przyda i przyda się szkoła.
Co?
O, jest.
O, dobra.
No, jedź. Wyjeżdżaj.
Nie otworzyłeś?
Pali się!
No jest! A dobra, później ugasimy.
<laughs> No właśnie.
Jedziemy.
Albo się ugasi. Albo ktoś tam ugasi. Yy, dobra, idziemy szybko. Jezu, jak to, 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 jak ten motor jest szybki.
Sąsiad mnie będzie uczył. Jedynkę.
Jesteśmy.
Sąsiad będzie.
Dobra, to, to my, to my, my idziemy, bo tutaj mamy, czy nie? Chodź, chodź, Fajlot.
Ja jestem dyrektorem tej szkoły.
A jestem Pershing.
Dzisiaj mamy występ.
Jesteś nowym dzieciorem?
Tak.
To tam na lekcję.
Uwaga, występ. Zapraszam, no,
To łatwe.
Nowy, nowy występ, zapraszamy, występ.
zapraszam dyrektora.
Występ.
Zapraszamy. Zapraszamy, zapraszamy.
Dun, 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 dun.
I teraz sobie tańczymy, ej, ej, i sobie teraz tańczymy, bo mamy dużo subskrypcji i lajków, ej. Chociaż że mamy ledwo co szesnaście subskrypcji, ja mam jednego, ale to nic. Bo i tak jestem fajny. Ej, ej.
Ej.
Ej, ty już mamy nawet trochę na piosenkę ten środki.
Uwaga.
Czemu ty masz, jaką ty masz czapkę?
Uwaga, będzie teraz specjał, specy... będzie specjał specjałów grać. A, spadłem.
Uwaga, uwaga! Teraz przychodzi specjal specjał. Tu, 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 tu. Hej, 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 siemanko, hej. Da, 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 ta, ta, ra, ra, ta, ta, ra, ra, ta.
Ślepimy go! Musi oślepnąć.
Lecimy se tu na bicie, ej, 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 hej, hej. Ale my tu mamy dwieście I Q, ej, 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 ej. Lecimy se na bicie, ej, ej, ej. Lecimy se na bicie, ej. Rapapara, hej, hej, rapapara, rapapapapara, hej, hej, rapapara, ej, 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 rapa, rapapapara. Lecimy se na bicie, hej, hej, rapapara, rapapapapara. Lecimy se na bicie, rapapapapara, hej, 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 hej.
Humbabara, humbara, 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 la la la.
Lecimy, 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 hej. Lecimy, lecimy.
Okradnę stołówkę, jak dyrektora nie ma.
Lecimy, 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 hej. Lecimy, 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 hej.
Jak dyrektora nie ma, no to do stołówki wezmę cały
Rapapapapara, rapapapapara. I hej, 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 rapapara, hej, hej, hej. To lecimy se na bicie, ej, hej, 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 hej.
Podniosę do do
Lecimy se na bicie, ej, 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 ej. Mamy tu dwieście I Q, ej, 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 ej.
Ma cukru.
Chłopie, lecimy se na bicie, hej, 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 hej.
Zaraz się przykleję tym sokiem, bo ma milion cukru.
Mamy, lecimy se na bicie, ej, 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 ej. Lecimy se na bicie, ej, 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 ej.
Jesteś przyklejony.
Mamy dwieście I Q, ej, ej, ej. Lecimy se na bicie, a my bijamy se tutaj, a my se bijamy tutaj, a my bijamy se tutaj.
No nie odkleję się tym chyba nic do czasami go tak.
dwieście I Q mamy, ej. dwieście I Q mamy, ej.
To jest szaleniec.
dwieście I Q mamy.
Mamy.
Dobra, let's go, let's go. Chłopie, lecimy se na bicie, ej, ej. Lecimy se na bicie. Ale my mamy dwieście I Q, ej. Chłopy, lecimy se na bicie. Oto zwiastun nowej piosenki na moim kanale. Chłopie, chłopie, lecimy se na bicie, bicie. Hej, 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 lecimy, hej, lecimy se na bicie, ej, ej, ej. Dobra, to już by było na tyle. Pa, para, pa, pa, para, para, ty, se, du, diru. Hej, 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 hej. Hej, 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 hej. I pa, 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 ra, ra. I to już by było na tyle i hej. Let's go, lecimy, chłopy, lecimy, wychodzimy. Tu, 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 tu. Idę z...
Idę do klasy, bo jestem spóźniona.
Dobra.
Uwaga, dzisiaj pierwsza lekcja, zapraszam, lekcja.
O, w sam raz.
Nob. Co to jest nob? Kto to jest nob i co to?
Jestem Jestem nowa, więc muszę książki mieć. Bo ja książek nie mam.
Tutaj masz wszystkie książki. I powiedz, co to jest noob. Noob to jest co?
Noob to jest taka głupi człowiek.
Tak, i jest, jaki jest?
Aha.
Jeszcze? Dabi.
Głupi, tak obliczyłem.
I ty? I biedny.
Tak jest.
Zapraszam ucznia. Zapraszam wszystkich uczniów.
M K J, jestem szkolnym bulerem. Ręce do góry.
Mm.
Puh, tu, tu, tu.
A masz książkę!
Poczekaj, poczekaj. Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, bulerze.
Leję cię! A masz!
Uwaga.
Bulerze. Bo, bulerze, chodź na chwilę, patrz, mam telefon, co nie? Teraz piszę do twojej mamy i taty i mówię im, żeby przyjechali do szkoły.
Nie dostaniesz w łeb. Rozwalam ten telefon.
Dobrze, już jadą, już jadą.
Rozwalam ten telefon.
A nie, bo nie dogonisz mnie, bo jesteś słaby. Ha, ha, ha. Sys. Łatwo z tobą.
Ręce do góry.
Nie dogonisz mnie. I tak spadniesz.
Masz książkę. Masz.
<laughs>
Stój. Biorę cię.
Nie.
Biorę.
Nie bierzesz mnie.
Stój tu. Ręce do góry. Uwaga.
Co chcesz?
Biorę cię teraz. Ha.
O nie poniósł.
Ha, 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 ha.
Halo, halo, dobrze. To już jedziecie pod tego waszego syna? Dobrze. Mhm. Y, tylko jeszcze dajcie mu karę na, na zawsze, bo jeszcze bije i chce, chce mi rozwalić telefon. No, już. Kod dal.
Dobrze, że się schowałem przed nim, przed tym jakimś małym bulelem, który i tak mi nic nie zrobi. No i tak mi się nie chce wychodzić stąd. Dobra, wychodzę stąd. Cześć, bulel, gdzie jesteś? Nie ma go. No. Nie patrzeć, nie wchodzisz mi do kibla. Co robisz? Ksawer, jesteś? Jezus. Uuu. Mm.
Działanie. Nie, to nie jest tyle. Kto dał dwadzieścia jeden i dwadzieścia dziewięć? To jest dziewiętnaście. A ja to ma. dwa tysiące, dwa tysiące. Bilion, trylion chyba. Nie wiem. Tylko człowiek ucieka, z szkoły uciekamy. Bo? Mhm. Nie wiem.
Dobra, widzowie, jestem z powrotem. Zostawcie lajka i suba y, z dzwonem. Y, Piosenka już w sobotę.
Nie wiem cały czas.
Y, I y, dawajcie s- lajka, suba z dzwonem. Y, suba, y, kurde. No i to już chyba by było, chłopaki, na tyle, co?
No.
Trener Pokémon.
Właśnie, to, to więc i to już by było na tyle i